Cześć, jestem Darek Malejonek. Będę miał dla Was parę słów świadectwa o tym, jak Bóg działa w życiu, że nie jest to wymysł, nie jest to idea fix, tylko jest to prawdziwy Bóg, prawdziwy Ojciec, prawdziwy przyjaciel, który chce żyć ze mną codziennie na mojej drodze życia. Zapraszam.
Należę do Ciebie, Boże Ojcze, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen.
Nazywam się Darek Malejonek, jestem muzykiem, ale przede wszystkim mężem i ojcem. Moja droga do Pana Boga była dość nietypowa, dlatego że ja pochodzę z rodziny niewierzącej. Ja byłem w domu, w którym właściwie o Bogu się nie mówiło, nie byłem chrzczony, nie chodziłem na religię, tak jak większość moich kolegów i rówieśników. Ale zawsze było coś we mnie takiego w moim sercu, co powodowało jakieś pytania, jakieś pragnienie czegoś pięknego, czegoś absolutnego. I to, myślę, była muzyka. Muzyka była takim punktem, który otwierał mnie na absolut, na mistykę, na metafizykę, na coś takiego, co no, szukałem, ale nie wiedziałem, co to jest właściwie. Nie? To, co mówi Dostojewski w swoich książkach, że piękno zbawi świat. Ja tego piękna zawsze szukałem. I to piękno znalazłem w muzyce, natomiast ta muzyka, która była dla mnie czymś bardzo ważnym i była takim ersacem jakiejś takiego azylu, miejsca, w którym jestem tylko ja, bezpieczny i w którym się czuję najlepiej, jak tylko można. Ale kiedy już stałem się właściwie tym takim prawdziwym muzykiem i kiedy wszedłem na tą scenę muzyczną, zobaczyłem, że no nie jest wszystko takie piękne, jak mi się wydawało, bo większość tej sceny muzycznej, do której stałem się częścią <laughs> później, miało swoje problemy, nie? I wiem, że ta muzyka tych problemów nie rozwiązywała. I doświadczyłem tego, że naprawdę wielu moich przyjaciół No, wpadło w ciężkie tarapaty, w dragi, wielu z nich nie żyje. Tak jak policzyłem, to jest około 40 ludzi z mojego środowiska, warszawskiego tylko, muzycznego, którzy stali się ofiarami narkotyków, alkoholu i tego życia na krawędzi, nie? Mnie Pan Bóg jakoś ustrzegł przed tym, bo ja trochę miałem jakiś taki strach przed strzykawkami, przed jakimiś takimi ciężkimi dragami. Natomiast muzyka reggae stała się dla mnie takim pierwszym wejściem w świat duchowy, nie? Kiedy zacząłem słuchać Boba Marleya, kiedy zacząłem słuchać psalmów, w których on bardzo wiele śpiewał, otwierały mi się takie oczy duszy na to, że jest ktoś, że jest Bóg na tym świecie, że ten świat, w którym żyjemy, ten okrutny świat, pełen nienawiści, zła, ma jakiś sens. Że ja nie jestem tylko tutaj na tym świecie jako taki człowiek jakby wrzucony do filmu od połowy, nie? Że wiesz, że są jacyś aktorzy, że ludzie chodzą wokoło, ale nie wiesz, kim są i nie wiesz, jaki jest scenariusz tego filmu, nie? Ale wiesz za to, że ludzie giną, że jest wiele, wiele nieszczęścia, że ludzie mają maski i tak naprawdę nie wiesz, kim oni są do końca. I w tym świecie musisz żyć, nie? I sobie dawać radę, nie? I to jest bardzo dla mnie było ciekawe właśnie, że i Bob Marley mówił, że w swoich pieśniach, że Bóg nad tym wszystkim panuje, nie? Że to nie jest wszystko przez przypadek, że życie ludzkie nie jest przypadkowe, tylko że Pan Bóg nas tutaj postawił na tej ziemi i każdy ma jakąś swoją misję do spełnienia, nie? I ja oczywiście miałem swoje problemy takie jak na przykład uzależnienie od pornografii i takich rzeczy, z którymi sobie nie radziłem sam, nie? I wiem, że kiedy stanąłem pod sceną, kiedy występował w Polsce zespół No Longer Music i tam usłyszałem po raz pierwszy dobrą nowinę, nie? Że Bóg mnie kocha, że Bóg mnie kocha, że Bóg mnie kocha takiego, jakim jestem i że te problemy, które mam, sam sobie z nimi na pewno nie poradzę, nie? To, że miałem bardzo słabą relację z moim tatą, że byłem poraniony na różne sposoby i to wtedy, kiedy stałem pod sceną i właśnie usłyszałem, że Bóg jest tym rozwiązaniem, tym wypełnieniem moich tych wszystkich pragnień. I wtedy po raz pierwszy się pomodliłem do Pana Boga, powiedziałem: Panie Boże, jeżeli Ty jesteś, to daj mi to światło, daj mi ten dowód na to, że Ty jesteś i że mnie kochasz, nie? I od tego zaczęło się wszystko, nie? Od tego zaczęła się rewolucja w moim życiu.
Wiem, że no Pan Bóg mi po prostu odebrał nagle palenie marihuany, którą paliłem kilkanaście lat, nie, bez przerwy. To mi odebrał w taki sposób, to może nie jest za bardzo dydaktyczne, pedagogiczne, bo tutaj nie było jakby jakiejś mojej pracy, mojej woli wielkiej, tylko po prostu poprosiłem Pana Boga, On mi to zabrał. To samo było z pornografią też, tylko że już trochę dłużej. Tu już musiałem wejść w taką, na drogę pokory, kiedy się trzeba było wejść do sakramentów, nie? Czyli głównie chodzi o sakrament pokuty i nawrócenia, bo to jest jedno. I po jakimś czasie naprawdę Pan Bóg mi to odebrał, nie? I to są niesamowite rzeczy. Wiem, że są rzeczy, które jeszcze cały czas mam i jest jeszcze tego bardzo, bardzo dużo. I może dlatego to jeszcze jest, żebym się nie wywyższał nad innych ludzi, że te grzechy, które mam, grzechy osądu, grzechy jakieś, które ciągle są, które się wiążą z egoizmem, z pychą, one są po to, żebym właśnie widział w innych ludziach, że nie jestem lepszy od nich, nie? Że cały czas jestem na łasce Pana Boga, że to wszystko jest łaską, nie? To, że jestem wolontariuszem, że jeżdżę po całym świecie, że mogę pomagać ludziom, a tak naprawdę to bycie wolontariuszem to jest to, że ty bierzesz więcej, że ja biorę dużo więcej niż daję, nie? I to jest taki w ogóle no taki greps, no taki jakby to powiedzieć, klucz do zrozumienia właśnie wolontariatu, że to jest coś, co daje bardzo dużo, nie? I to, że jako muzyk mogę głosić miłość Jezusa, że ktoś, który jest tak samo jak ja byłem wtedy pod sceną, teraz jest pod sceną i może słyszeć to, co ja mówię o Panu Bogu, o Jego miłości bezwarunkowej. I na przykład ostatnio dostałem takiego maila od chłopaka, który 23 lata temu był pod sceną, przyszedł pijany, naćpany, w ogóle, żeby się tylko bawić. Ja na tym koncercie nie mówiłem akurat jakichś żadnych fajerwerków, tylko na sam koniec powiedziałem do ludzi: zostańcie z Bogiem, nie? I to go tak wkurzyło, to jest po prostu spowodowało w nim jakieś takie oburzenie, wzburzenie, wręcz jakąś taką nienawiść do mnie, że mówi, jakim prawem on w ogóle takie rzeczy gada, nie? I poszedł w takim stanie do domu i zaczęło się w nim coś dziać, nie? Coś zmieniać. Ten człowiek przystąpił do sakramentu spowiedzi po wielu latach, nie? Założył rodzinę i niedawno wstał na misję, ma teraz piątkę dzieci i po prostu wyjechali do Chin, nie? Na misję. I to było tylko jedno zdanie krótkie, nie? Także to są niesamowite rzeczy, które się dzieją w życiu.
Jak Pan Bóg działa, nie? Jak Pan Bóg ma niesamowitą, Jezus ma moc, nie? Że życie z Nim to polega na tym, że ja codziennie Go zapraszam do mojego życia, do mojego wnętrza i że On jest we mnie, nie? Że ja Go mogę z Nim przechodzić przez te wszystkie problemy, przez te wszystkie rzeczy, które się dzieją w życiu, ale wiem, że jeżeli ja Go rano zapraszam do mojego życia, też biorę Pismo Święte, gdzie czytam, bo diabeł od razu atakuje rano, tylko że Bóg cię nie kocha, że jesteś sam, że to wszystko, co robisz, to jest w ogóle bez sensu, tak, jesteś człowiekiem pysznym, egoistycznym i tak dalej. To jest w ogóle jeden wielki bezsens, nie? Ale kiedy biorę psalm, który mówi o tym, że Bóg mnie kocha, że właśnie to ma sens wszystko, że to jest, że Bóg mnie tutaj postawił na tej ziemi z miłości, nie? Że Bóg mnie kocha, nie? I że w tym momencie wytrącam broń diabłu i mogę zanurzyć się w kolejny dzień, mogę iść z Nim, nie? Kiedy wiem, że walka jest wygrana, nie? Bo dlatego, że Jego zmartwychwstały duch wygrał, nie? Że śmierć została pokonana i to nie tylko taka śmierć już, kiedy ja będę złożony do grobu i tak dalej, i tak dalej, tylko nawet taka śmierć, która... Śmierć to jest koniec czegoś, nie? To śmierć, czyli koniec jakichś pragnień, jakichś relacji, jakichś sytuacji, jakichś marzeń, że nawet nad tym Bóg jest w stanie zapanować, wygrać, dlatego że On jest Panem życia, a nie śmierci, nie? I to, że właśnie w sytuacji, kiedy się wydaje, że jest już nic, nic nie ma, że jest śmierć, On przychodzi ze swoim życiem, kiedy Go zapraszam do swojego właśnie wnętrza, do swojego serca i z Jego duchem zmartwychwstałym mogę wszystko.
Należę do Ciebie, Duchu Święty, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen. Amen. Amen.